Ej.
Mm.
Czek.
No cóż, nie sposób porównywać odważnej decyzji organizacji do kogoś, kto specjalnie starał się tego typu rzeczy tworzyć.
Kurwa, jed, jeden mecz.
A UEFA sama podjęła ryzyko w pełni świadome, wiedząc, że bierze odpowiedzialność na swoje barki.
<laughs>
Za co ja? Odważna decyzja, proszenie zespołów, żeby się wycofały, bo ich zawodnicy mogą być chorzy, tylko po to, żeby hehe zarobić se pieniążki, to jest odważna decyzja. Dla mnie jest to skurwysyństwo, brak jakiejkolwiek empatii i myślenie wyłącznie o sobie.
Jezu, znowu ten czajk będzie zapierdalał jak głupi.
A to kwalifikuje się do bycia złym.
A jak?
Stary, kurwa.
A, czyli w nie będzie.
Aj, Giroud. Brawo, Vieira.
Ojej, ja.
Ojeju. Panie Patryczku.
Aj. Przecież on nie ucieknie, to jakiś dryblas pewnie.
Przecież tam był Werner.
No ale ja mówię o twoim, że dryblas to długie nogi, to wiesz.
Wania.
Nie da się, nie da się go wyprzedzić.
A jak mu cień dołożyłem, to jest ciężko.
I don't wanna lose your love tonight.
I Petr Czech!
Serio?
I don't wanna lose your love.
Czechu to jest bomber!
Nie spodziewałem się, że tak przypierdoli.
Panie Miąższ, Czechu to jest bomber! Tylko trzeba go umiejętnie używać.
Skoro dzisiaj dwudziesty pierwszy.
Yy.
Ojeju.
Twitch. Twitch.
O nie!
O!
Kwicz. Kwicz.
To ciekawe.
Kwicz, kwicz! Rock and roll! Kwicz, kwicz! A nie, to nie tak.
O Jezu, Gavi.
Co tu się stanęło?
Uwielbiam, uwielbiam te wylewy bocznych obrońców w tym roku, naprawdę. Najlepiej w okolicach dziewięćdziesiątej minuty, jak chcesz rozciągnąć akcję.
Aj.
Brawo, Jessica. Lewandowski! No nie.
Faraday.
Cantona, Czechu. No to... Kurwa. Ale Wania też by mógł skoczyć, bym się nie obraził.
O, fajny przykład.
Oj. Brawo, Ferdinand.
No.
Aha, Jairzinho.
Nie wiem, nie zareagował bardzo.
Jairzinho na początku jakby sterował nim Kowal, a potem jakby sterował nim Olos albo ja. Bez pomysłu.
No, kozieło, mamy to.
Co?
Kurde, Lotar.
Cały quiz zrobiłem.
Co zrobiłeś?
Cały quiz już mam.
Wow.
Panie Ferdinand. To się wybija. Cantona do przodu.
Te? Co jest?
Kurde!
On se sam przepuścił.
Szkoda.
Stwierdził, że se przepuści.
No, no, Zidane tutaj nie ma jak przeskoczyć go.
Zobacz.
Brawo, Ferdinand.
Werner nie może nikomu uciec.
Gdyby Werner lepiej to przyjął. Nie, gdyby Werner to przyjął lepiej, to by odjechał Ferdinandowi. O, Aha, e, wciskam, wciskam podanie.
Ale takich piłek górnych to
O, wreszcie.
laga masz.
To super.
Ju?
Teraz to akurat sobie tak klepię.
No <laughs> okej.
Ale wcześniej tym Gavim to dziesięć razy chyba podanie nacisnąłem.
No wiem, widziałem, że cię zerwało.
Aj, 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 aj.
Kowal, co ty na lagach cały czas grasz, czy co?
Nie, już się git jest w miarę. Znaczy, no nie, no nie mam takich, takich tych ścinek, jak miałem wcześniej.
W sumie patrząc na przebieg meczu,
Za miękko.
jakby no ja wiem, że Adi gra kurwa dobrze, bo gra lepiej ode mnie znacznie, ale spodziewałem się, że raczej będzie mecz wyglądał, przynajmniej początek, tak odwrotnie dosyć.
Co przebieg meczu? Nie, dlaczego? Przecież ja nie gram w tą grę, stary, już. Szadik dobrze gra w FIFA.
Kurde, Zambrotta. Oj, Wania teraz. Brawo, ter Statement.
Ej.
Tu się nie siedzi, tu się stoi i kibicuje.
Jakbym teraz nie dał strzału, to by mnie już złapał ten twój obrońca.
<laughs>
Musiałem już strzał oddawać.
Wania to jest goat. Brawo, Lauritsen. Moje odkrycie w środku pola.
Z pizdy wyskoczył.
Dawaj, Robert, masz lękti. A, no, Hazard. Thorgan Hazard. Serio, Robercik.
On na, na C L S-ie chyba kartę ma, w sensie na L O chyba, nie?
No, na elo, na elo.
Mhm.
Tam jakieś z pizdy ta karta jest, bo chyba w ogóle z P S V tę kartę ma.
Z P S V, tak, bo był na wypo.
No.
Naciskiem na był, bo już wrócił do Borussii. Mauric. No, kurde, Lotar. Gavi. Brawo.
Można by też teraz bo
Aha!
Palony.
Aha, okej.
można by też w sumie coś pyknąć później w wirtualne.
No to już bym bardziej wolał, szczerze.
Będą
Bo niedługo tego C S a się przejemy wszyscy.
Golf.
Golf? Nie. To, to, to.
Nie masz, pra- nie masz osiemnastu lat, żeby mieć golfa.
Eric Cantona. Hop, hop, hop.
Jak, jak osiemnaście lat.
No, no kurna.
Znaczy Volkswagen.
No brawo.
O jebie.
Aj!
W ogóle w tej mowie potocznej ogólnie się mówi, to jest Volkswagen, tymczasem mowa potoczna. Volkswagen.
Das Auto.
Nie dam auto.
Skoda.
<laughs>
Lewandowski.
O Boże.
Tata! Das Auto? Nie dam. Skoda. Klasyk. No dobrze, pierwsza połowa za nami. Jest zaskakująco pozytywnie. Nie mówię, że dobrze, ale pozytywnie. <laughs> Miąs teraz chłop Lauritsena wymyślił na P S P Monka S. Na jak? Na początku miałem tam Buffona, ale no, G G na środku pola się nie nadaje. Lauritsen, GOAT. Już mogę zapowiedzieć, że Lauritsen będzie w składzie na drugi sezon.
Ta?
Tak.
Kowal.
Schowaj na.
Ojej, ale teraz Jessica nie wiedziała, co zrobić. Uff, dobrze się przesunąłem, brawo, Ter Stegen.
No.
Ale Alba to...
Przesunął się, przesunął.
Alba to ja nie wiem, o czym myślał. O wakacjach w Interze Miami?
Aba, aba.
O Boże, za czytelnie, panie, panie Patryku. Malen, o Jezu, powiedz, że jeszcze ten level up.
Oj. Tak.
No, to wszystko jasne.
A co, dobry jest?
No, czy oprócz, czy, czy oprócz, nie, nie grałem, nie ma, ale z tego co widziałem, to karta bardzo przeciętna, jak na te co wydali.
Bo pierwszy raz z nim gram w sumie.
Oj, oj, oj. Ha, nie no, gdzie Maguire'em? Proszę pana. No gdzie, nie, nie wolno.
Ale się zbierał. Zbierał się tyle. Ten Harry.
Harry Maguire!
Harry Maguire!
A, wyciszony był. Brawo ja.
Łap to dobrze.
Ależ potężny strzał był.
No.
Ojej! Jakiś niebotyczny rekord.
Załatwiam gość.
O Jezu.
To wzięło pri...
Aaaa. Lewy.
Zaraz zobaczę. W ogóle piękny środek obrony Kowal. Olivier Giroud, Emiliano Martinez.
No. Co miałem, to dałem, no co? Co ci mam powiedzieć?
Olivier Giroud.
Brawo, Cantona.
Headshot tam chyba jakiś poleciał.
Cantona przyjął na łeb.
<laughs>
Headshot.
To na odmulenie jeszcze raz powinien dostać.
Brawo, Wania.
O Jezus.
Ej, Martinez. Za płasko ta piłka poszła niestety. Lauritsen, o tym właśnie mówiłem. O kurde! Panie Patryku! Oj, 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 oj.
<laughs> Maguire!
Ale Maguire!
No, znowu się nie da strzelić, kurwa, w tej grze.
Dobra, Lewandowski schodzi.
Mhm.
Mm.
Zrobimy tak. Zrobimy tak i zrobimy tak.
Pamiętam, jak grałeś z Miąższem i zrobili zmiany i
Mi się przestawił Beckham, tak, nie przypominaj mi.
ja to, ja to widziałem ogólnie, że ci, że ci się przestawił, ale raz, że nie chciałem przeszkadzać, a dwa, że mówię, no może mu się to zmieni w trakcie tego samo, nie? Ja to, ja to od razu zauważyłem, myślałem, że ty to widzisz.
Na razie dopóki nie zmieniam formacji, to się nic nie zmieni. Po prostu zapomniałem, że nie ustawiłem sobie w formacjach tego, tak jak mam na tej, na której gram.
O Boże.
O Jezu, Czechu, czemu ty tam pobiegłeś? Kurwa, ktoś by pomógł temu Krossowi.
<laughs> Hichochlisu.
Jeszcze dłużej tą piłkę zagraj, Jezu. Teraz pytanie, czy Vieira złamał linię? Nie złamał, złamał, kurwa.
Mm. Chujowo.
O Jezus, ale z Włodzisław.
Jezu!
Harry Maguire.
Vieira do kurwy pana!
Harry Maguire! O jest. No dwadzieścia minut przed końcem wszystko zaczyna się od nowa. Hmm.
No, Martinez jebany.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Kurna, chłopco od...
Aha.
Nie, co ten Cantona? Mhm.
Ten Mateusz.
<clears throat> No nie, no za długie nogi mają wszyscy, no. A krótki Mateusz se nie radzi.
Ten, ten krótki Mateusz ma metr osiemdziesiąt jeden bodajże.
Gol. No oczywiście.
Nie bądźcie frajerzy do boju kosynierzy. <laughs> Jest i Czechu dwa jeden. Gołcik. Dobra, trzeba tutaj porobić zmiany.
Oba gole strzelił.
Zostały mi trzy. Mm.
Gianfranco Carco Barco.
Zrobimy tak, zrobimy tak i zrobimy tak.
U.
I zrobimy tak.
Z dwu.
Dziękuję za żywiołowy doping na żylecie jednoosobowej. <laughs> Oby zaraz ten doping nie zgasł. Dobrze, Jessica Alba.
O Boże. No Harry, obudź się.
No, no za tą obronę to, to przynajmniej nagroda Emmy.
Gdzie są twoje okulary?
Ale teraz Harry Maguire. No i oczywiście Ter Statement. Ejku.
Maguire versus Czech. <laughs> Ja pierdolę.
Meta gry w lipcu.
Boż. Najgorzej.
Aj! A, to rykoszet był, okej.
Hm. Czech obronił.
Okay. Jezu, Rijkaard. Guendouzi. Dogrywka. Aha, i nagle się wyrównało expected. No ciekawe. No cóż. Dobra, ostatnia zmiana. Nie, no, mocniej, delikatnie mocniej. Gdzie mnie, gdzie mnie Germana, człowieku?
Ojej, a co to było?
O Boże.
Nawet nie wiem, co to jest.
Nie, nie.
<laughs> Jak to wpadło?
Nawet ja nie mam pytań, jak to wpadło. Ja się przesunąłem idealnie.
No wiem, a ogólnie ta druga bramka to też była taka jakby przez bramkarza przeleciała, nie wiem, o co chodzi. Maguire O P.
Hm.
Chuj, znowu dominowałem w pierwszej połowie, nie wykorzystałem przewagi i przegram mecz, tak jak z Miąższem było.
Ojejo.
Tak jak dalej pójdzie.
Jeszcze daleko. Do końca. Coś mi się z dźwiękiem w grze zesrało. Jakieś przytłumione mam.
Nie, no Teo, co ty robisz?
Ajajaj.
Ale kur... Ktoś by mógł tu ruszyć, pomóc. No Leao sam nie da rady na sześciu typa.
Co jest? Aha. No to ciekawe. Wyskilowałeś wolne?
Raczej to nie wpadnie, będąc szczerym. O! Pff.
<laughs> No troszkę brakło.
O!
Nie sądziłem, że to aż tak podbije piłkę.
Ten, co mi na plecy skakuje.
No to Patrick Vieira. No serio, Lotar. Dobra.
Z Patrykiem na plecach.
Zostaje, zostaje zmiana formacji.
Adik, ale masz ten.
Nie mam już siódmej zmiany, jeżeli o to ci chodzi.
Znaczy nie, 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 nie chodzi o to, że siódmej zmiany.
To co?
Ale masz, według mnie, dobry doping na czacie. Masz ode mnie i od Miąższa.
Doping to nie wszystko.
I, no i donate'a dostałeś.
Niestety. Mhm. Dobra, próbujemy. Co, coś...
Ej, co jest?
Aha!
Ty, no nacisnąłem pasy na całą... Nie powiem co i gościu nie kopnął piłki.
No to, mia no to miałeś to, co ja z Gawim w drugiej połowie.
Piłki.
Aha, uwielbiam te autoślizgi.
Nie do tego, no. Oho. Coś tu się odpierdziela już w tym meczu, w tej połowie drugiej. Dziwnego. Nie chciałem tak.
A, teraz się Cantona trochę wyrzucił. No, zbierz tą piłkę. Nie no, gdzie German na dole?
Nie no, kurka, wódka.
Ale Cantona, co to było w ogóle? Dostał piłkę, nacisnąłem podanie, a on jeszcze kurwa się zastawia. Brawo Zambrotta.
No, za wolno, Harry, za wolno biegniesz.
Jezus, Cross, serio? No gdzie tam był?
Swoją drogą, jeżeli to jest ostatni obrońca, nie powinien dostać czerwoną kartkę? O Boże, no co to, <laughs> kurwa, chciałem sobie podać do tamtego typa. Kasuj to. Jeszcze kasuj.
Aha, super.
Dobrze.
Skasowałem, nie? Richarlison przebitka.
No, co to jest za obrona Ter Stegen? Sobie biegnie i dostaje w rękę, czy tam w, w chust wie co.
Aaaa! Pograno już.
No powiem tak, no prześlizgnąłem się troszeczkę przez ten mecz.
Znowu, kurde, pierwsza połowa. Znowu pierwsza połowa.
No G G, G G.
Ta, G G, tak jak z Mią-, tak jak z Miąższem. W pierwszej połowie nie wykorzystuję swoich sytuacji, później przez to doprowadzam do dogrywki i w dogrywce pizda. No, w dogrywce miałem expected zero jeden, także to już nie ma o czym w ogóle dyskutować. No cóż, szkoda.